A nie można tego interesu połączyć ze sprzedażą miodu? Słuchaj, oczywiście, że można i są pasieki takie większe, które tak robią, tak? Dywersyfikują sobie przychody, żeby je uzyskać z różnych gałęzi pszczelarstwa, po to, żeby właśnie nie było tak, że jest rok na przykład cienki na odkłady, bo nikt nie kupuje, bo pszczoły się roją, każdy sobie zbiera rójki i nie potrzebuje odkładów i nagle nie mamy z czego żyć, nie? Więc y, sprzedają matki, sprzedają pakiety, odkłady, y, sprzedają produkty pszczele, prowadzą na przykład mentoring, jakieś szkolenia, y, prowadzą pasieki na przykład za pieniądze, tak? Pasieki miejskie, bardzo często firmy chcą mieć pasiekę, kilka uli na dachu, potrzebują kogoś, kto się będzie tym zajmował. Zakładają miodosytnie na przykład, sprzedają miody pitne i tak dalej, i tak dalej. No pszczelarstwo to jest jakby gałąź rolnictwa też bardzo rozbudowana, która ma bardzo dużo różnych podgałęzi, można powiedzieć, i można się wyspecjalizować w jakiejś jednej dziedzinie, na przykład w sprzedaży matek i sprzedawać tylko i wyłącznie matki, a można być takim pszczelarzem od wszystkiego jakby, nie? I starać się mieć jakby szeroką ofertę, żeby trafiać do różnych ludzi i różne przedmioty i jakby produkty na przykład sprzedawać, nie tylko produkty pszczele takie jak na przykład pierzga, pyłek, miód i tak dalej, tylko na przykład właśnie matki oprócz tego jeszcze, być może w mniejszej skali, być może jakby ktoś się zajął tylko hodowlą, to by miał ich o wiele więcej, tak? Ale właśnie dzięki temu, że wszystkiego po trochę, nie? No to ma taki spokojny dochód, że jaki rok by się nie trafił, taki zawsze gdzieś tam dochód da.